Leczenie narastającej krótkowzroczności, ortokorekcja. Krótkowzroczność to wada wzroku, która często występuje u dzieci i młodzieży. W Europie co trzecia osoba to krótkowidz, a liczba ta z roku na rok wzrasta. Objawem krótkowzroczności jest dobre widzenie z bliska, natomiast z daleka obraz nie jest ostry. Na podstawie licznych badań naukowych stwierdzono, że wada wzroku u dzieci i młodzieży ma tendencję do zwiększania się. Nie wiemy do końca, dlaczego tak się dzieje. Faktem jest, że w młodym wieku krótkowzroczność narasta średnio zero przecinek siedemdziesiąt pięć dioptrii na rok. Zakładając, że ośmioletnie dziecko ma wadę wzroku minus pół i tempo narastania zero przecinek siedemdziesiąt pięć dioptrii na rok, to po osiągnięciu pełnoletności będzie miało krótkowzroczność rzędu minus osiem. Jest to bardzo duża wada wzroku. Nic więc dziwnego, że rodzice dzieci, którym narasta wada wzroku, pytają, jak leczyć narastającą krótkowzroczność. Wszystkie wysiłki zmierzające do powstrzymania wzrostu wady wzroku nazywamy kontrolą krótkowzroczności. Krótkowzroczność jest wadą wzroku, a nie chorobą, dlatego kontrola krótkowzroczności jest lepszą nazwą niż leczenie. Co można zrobić, aby zahamować narastającą wadę wzroku? Najskuteczniejszą metodą jest zastosowanie nowoczesnej ortokorekcji, czyli specjalnych, bezpiecznych soczewek kontaktowych twardych zakładanych tylko na czas snu. Rano, po zdjęciu takich soczewek, uzyskujemy dobre widzenie przez cały dzień, bez okularów i bez soczewek. Stosowanie nowoczesnej ortokorekcji daje niebywałe efekty, ponieważ spowalnia narastanie wady minimum o pięćdziesiąt procent. Jednak u większości dzieci i młodzieży stosujących nowoczesną ortokorekcję wada ta nie narasta wcale. Podam przykład, aby zobrazować fenomen tej metody. Jeżeli skorzystamy z nowoczesnej ortokorekcji i powstrzymamy narastanie wady tylko o pięćdziesiąt procent, to ostateczna wada wzroku u wspomnianego dziecka nie wyniesie minus osiem, tylko minus cztery dioptrie. Istnieje jednak bardzo duże prawdopodobieństwo, że wada ta będzie znacznie niższa. Mając przed oczami te wyniki, warto pomyśleć o kontroli krótkowzroczności, która pozwoli znacząco zahamować narastającą wadę wzroku u każdego dziecka.